Czy w Kościele wolno myśleć? Czy katolik jak diabeł święconej wody powinien bać się psychoterapii? Czy jesteśmy w naszych kościołach skazani na kicz? Takie i inne pytania towarzyszą naszym rozmowom o wierze. Często je wypowiadamy, kłócimy się, czasem może nie wprost o nich rozmawiamy, ale są gdzieś z tyłu głowy. Nie do końca wiemy, jak na nie odpowiedzieć. Brakuje nam jakichś specjalistów, autorytetów, które mogłyby nam podsunąć wskazówki, myśli, podać jakiś sposób ujęcia tych problemów. Zapraszam Was na najnowszą serię na dominikanie kropka p l, w której mój gość, ojciec Jan Andrzej Kłoczowski, legenda krakowskich dominikanów, pomoże nam znaleźć odpowiedzi na te i inne pytania.
Zdziwiłem się, słuchając to, co mój współbrat powiedział, że jestem legendą, bo jestem normalnym i żyjącym realnie człowiekiem, chodzącym po krakowskim rynku. Zgodziłem się na rozmowy na te tematy, dlatego że uważam, że te problemy, o których będziemy rozmawiali, dotyczą trudności związanych z wszystkimi problemami, którymi się zmagamy w tej chwili w Polsce i w naszym Kościele. Nie tylko to jest sprawa takiego czy innego zarządzania w Kościele, ale o co w naszej wierze i wynikającej z tego spraw życiowych wynika. Będzie to próba poszukiwania tych, którzy chcą razem z wami poszukiwać.